1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Well, let me tell you about some chicks that I know.
Cześć, witajcie, z tej strony Ilusion. Dzisiaj chcę wam zaprezentować mój własny texture pack do Minecrafta 1.6, więc zapraszam do oglądania. Więc tak, stworzyłem swojego texture packa. Nie jest to całkiem w 100% mój texture pack, gdyż po prostu przerabiałem już inny texture pack, ale jakoś on się różni, myślałem, że mogę zapisać go do swojego. Okej, tak wyglądają właśnie rudy, to jest kwarc, diament, no i resztę już chyba rozpoznajecie. Tak, kaktusy, bambusy, lawa, jak to się nazwać, natura i tak dalej. No a tutaj macie, powiedzmy, taki projekt, jak taki domek wygląda na takim texture packu. Texture pack jest 64 na 64. No i jeszcze w inwentarzu napisałem mój nick, aby tak jakby rozpoznawać ten texture pack. No i dodatkowo zmieniłem kolor serduszek na takie oto niebieskie oraz poprawiłem, jak to się nazywa, ten pasek głodu. Więc tak, texture pack oczywiście macie do pobrania. Jeżeli chcecie, abym uaktualniał ten texture pack, jeżeli wam się on podoba, oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić w tym texture packu lub co wam się nie podoba w tym texture packu. Więc to tyle na ten krótki odcinek. Dzięki, cześć i na razie.